Hej, witam Was serdecznie na portalu wideotesty.pl. Mam na imię Mateusz i dziś zajmiemy się tabletem, ogromnym tabletem. Będzie to Samsung Galaxy Note Pro 12.2. Zapraszam do oglądania. Samsung Galaxy Note Pro 12.2 to jest wersja z Wi-Fi. Jest oczywiście też jeszcze wersja z LTE, z 3G, czyli z możliwością włożenia, zainstalowania karty SIM. Ta wersja tego nie ma, aczkolwiek niczym nie ujmuje ten tablet wersji właśnie z LTE. Mamy tutaj ogromny, wielki ekran 12,2 cala przy rozdzielczości 2560 na 1600 pikseli. Zrobiony ten ekran w technologii TFT. Zaczniemy oczywiście tutaj od samego ekranu. Unboxingu nie będzie, bo tam nic nie ma. Tam jest tylko kabel i ładowarka. Znajduje się też jeszcze takie coś. Chciałem Wam pokazać. Wiecie, co to jest? Ja wiem. <laughs> Ja wiem, bo to jest, to są pałeczki do właśnie tego rysika. Zaśmiałem się, bo kiedyś nie wiedziałem, do czego to służy. No i co jeszcze? Skończyłem na tym ekranie. No przede wszystkim tym się zajmiemy, bo i zadamy sobie pytanie na samym wstępie, czy taki ekran nadaje się do tabletów? Była rozmowa, oczywiście nadal jest, czy smartfon może mieć na przykład 6,5-7 cala i czy to jest poręczne, i czy to jest fajne, i czy to jest funkcjonalne. To tak możemy sobie zadać pytanie, czy w tablecie takim typowym tak duży ekran jest potrzebny. W pewnym sensie oczywiście tak, wszystko fajnie widać przy takiej rozdzielczości, przy takiej jasności ekranu, choć to jest zwykły ekran TFT, niczym absolutnie nie widać tutaj, że tak powiem, jakiś skaz, czy niczym nie odbiega od ekranu AMOLEDowego montowanego również w Samsungach. Co jeszcze wyróżnia ten tablet? No przede wszystkim świetna specyfikacja. Mamy tutaj 8-rdzeniowy procesor Exynosa, czyli Samsungowy. Są dwa rdzenie, są cztery rdzenie taktowane 1,9 GHz i cztery rdzenie taktowane 1,3 GHz, do tego 3 GB pamięci RAM, ale powiem Wam szczerze, też jakoś tam specjalnie nie odczułem tych 8 rdzeni, jeżeli chodzi o samo, co takie codzienne, można powiedzieć, korzystanie, więc tutaj no nawet można powiedzieć w benchmarku Antutu, który też zainstalowałem, oczywiście mamy jakąś pokaźną ilość punktów, ale to jakoś zupełnie nie przekłada się do na przykład 4 rdzeni, jeżeli chodzi o Snapdragona 800 na przykład 1 czy 800, to są podobne wyniki.
Tyle tytułem wstępu, że tak powiem. Może zobaczymy, jak ten tablet wygląda, chociaż sami tutaj widzicie, to jest typowa Samsungowa konstrukcja, w całości plastikowa. Na krawędziach mamy tutaj srebrną ramkę, oczywiście ona nie jest w żaden sposób aluminiowa, to jest zwykły, zwykły plastik. Mamy też po lewej stronie głośniki, tak samo i po prawej, to są głośniki stereo. Tutaj jeszcze na samym szczycie mamy wejście na słuchawki. U góry, może tutaj też zobaczycie, mamy włącz, wyłącz, zablokuj, odblokuj, ciszej, głośniej, mikrofon, IRD, najczęściej to do pilota stosowane, rysik, dokładnie, głośnik, tak jak tutaj widzicie, chyba z innego rzutu to puszczę tą kamerę, żebyście lepiej to widzieli, złącze USB 3.0 oraz wejście na kartę SD do 64 GB. Sam tablet posiada tych gigabajtów 32, ale też jest wersja oczywiście 64 gigowa. Tak mniej więcej by to wyglądało. Z Samsungiem dostałem też jeszcze taką podkładkę. To z tą podkładką się posłużę, że tak powiem, bo ona jest na magnes i pomoże mi to w recenzji. Ona jest zwyczajnie tutaj wciskana. Dokładnie tak. I jest na magnes, czyli taką podkładkę. Dokładnie o, w taki sposób. Położę tu. Będziecie mogli sobie zobaczyć, jak tu na tym tablecie pracuje. No, zaczniemy oczywiście od systemu operacyjnego Android w wersji 4.4. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, to jest oczywiście wielozadaniowość. To jest chyba najważniejsze w tym tablecie, czyli po prawej stronie, po przesunięciu palca w lewą stronę, pojawiają nam się aplikacje, no i te aplikacje możemy sobie na przykład przerzucać. Powiedzmy muzyka, powiedzmy YouTube, no i powiedzmy Google Chrome, no i coś jeszcze. A, to wszystko. Cztery zakładki, a nie, tutaj mam trzy, jeszcze coś. Rzućmy może moje pliki. O, dokładnie. Ekran dzieli nam się na cztery części. Tą kropeczką, którą tutaj widzicie na samym środku, możemy sobie tutaj skalować nasz ekran, czyli mniej ważne zakładki, albo można powiedzieć te, które nie potrzebujemy jakoś wiecznie wielce używać cały czas, pojawiają nam się, można je po prostu zmniejszyć. Tutaj mamy na przykład YouTube'a, oczywiście normalnie możemy sobie korzystać z tego.
Wejdźmy na stronę wideotesty.pl. Mam taką mniejszą klawiaturę, no oczywiście ta klawiatura może się pokazać na cały ekran, ale jakoś ona nie była jakoś specjalnie dla mnie wygodna. Zbyt duże klawisze, które mierzą, można powiedzieć, po 3-4 cm są dość duże dla mnie i niewygodne. No i tak jak tutaj widzicie, tu możemy sobie przeglądać internet, tu powiedzmy mamy swoje pliki, a tu na przykład puszczamy sobie powiedzmy YouTube'a, no i na przykład oglądamy film, na przykład i słuchamy muzykę, albo tu słuchamy muzykę, a tu przeglądamy internet. Ogólnie bardzo, bardzo fajna sprawa. Tak to mniej więcej wygląda. Przejdźmy dalej może do samego systemu, pokrótce Wam pokażę. Oczywiście wszystko jest dzielone tutaj na pulpity, mamy też możliwość wiadomości z różnych dziedzin. Mamy też tutaj kalendarz, to są osobne, oddzielne pulpity, no a tu już przechodzimy do normalnego, standardowego Androida. Pasek narzędzi został, można powiedzieć, tak ujednolicony, nie mamy prawą i lewą, tak jak kiedyś to było, ale mamy tutaj też wszystkie najważniejsze oczywiście funkcje, tryb blokowania powiedzmy, czy GPS, Bluetooth i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest na swoim miejscu. Jeżeli wejdziemy sobie do samego menu, mamy ikonki 6 na 5, więc wszystkie ikonki też są bardzo, bardzo dobrze widoczne. Mamy też również widgety. No i tak to mniej więcej wygląda cały system operacyjny. Może wejdźmy jeszcze sobie szybko do ustawień. Ustawienia też są podzielone na urządzenie, samo sterowanie no i ogólne, że tak powiem, bo tak jest też napisane. Wersja systemu to jest Android dokładnie 4.4.2. Tak mniej więcej by to wyglądało. Co jeszcze? No przede wszystkim ten rysik tutaj. Oczywiście po wyjęciu naszego rysika uruchamia nam się tutaj takie, można powiedzieć, menu jego. No i mamy kilka funkcji. Oczywiście samego rysika nie musimy dotykać do ekranu, to też już znane z poprzednich wersji. Możemy ewentualnie tutaj notatkę z akcji sobie tutaj wystosować, czyli coś takiego, można powiedzieć, bardzo szybkiego i to po prostu zapisać. Oczywiście rysik działa znakomicie, znakomicie działa. Co jeszcze mamy? Oczywiście ten całe menu wywołujemy naciśnięciem tego klawisza na rysiku, który możecie też tutaj zobaczyć. Album z wycinkami, S-szukacz i okno rysika. Okno rysika też jest dość fajne po narysowaniu. Też nam się pojawia taka, można powiedzieć, wielozadaniowość. Na przykład. Chyba coś jeszcze wcisnąłem. No, pokażę Wam jeszcze raz.
O, dokładnie. No i też mamy właśnie tą taką wielozadaniowość, tak jak tutaj Wam pokazałem. Z prawej strony tutaj możemy sobie na przykład mieć na samym pulpicie. Jest to niekiedy bardziej wygodne niż te skalowanie tego ekranu. No to jest jedna z funkcji, ale ta funkcja była znana, nie chcę się jakoś tam specjalnie powtarzać. To samo było na przykład w Note trzecim, tutaj nic nowego nie wymyślono. Samsung jeszcze się też szczyci aplikacją e-meeting. To jest coś dla biznesmenów, czyli mamy utwórz spotkanie po naszej sieci Wi-Fi możemy się podłączyć z użytkownikami. To najczęściej się pewnie przyda w jakimś biurze, w jakiejś korporacji, gdzie kilka może być tam tabletów, powiedzmy na jakiejś konferencji, na jakimś spotkaniu. No i każdy, taki można powiedzieć czat, każdy z tych użytkowników tutaj będzie widoczny, no i każdy może też ewentualnie sobie pisać po tym ekranie. No ja jestem tutaj sam, nie mam nikogo tutaj podłączonego. Oczywiście wszystko będzie działało, jakieś wycinki, jakieś tutaj strony internetowe, skrzynkę wiadomości, notatki ze spotkania, to co tutaj wszystko widzieliśmy, nie? Czyli tutaj jeżeli utworzymy sobie jakąś notatkę, możemy się od razu tym podzielić. To jest ciekawy gadżet, bardzo prosty w samym użytkowaniu i bardzo prosty do wymyślenia, ale prędzej tego jakoś wymyślić nie mogli i wydaje mi się, że to jest dobry krok, jeżeli chodzi o tak duże urządzenia, jeżeli chodzi o właśnie dbanie o biznesmenów i tak dalej. Oczywiście możemy też mieć na samym tablecie to, co dzieje się na naszym komputerze. To też było już znane, jeżeli chodzi o Samsunga. Mamy też aplikację do pisania, do malowania. Jeżeli ktoś bardzo lubi malować, jak najbardziej mu się to spodoba. Oczywiście możemy sobie tutaj ustalać nasz nacisk. Tak jak mówię, rysik jest mega, mega czuły na ekran. No i tyle. Przeskilujmy tę aplikację.
Oj tu. Ok. Przechodząc dalej, może kilka słów właśnie o specyfikacji, o wydajności tego urządzenia. W benchmarku Antutu wersji 5 tablet osiągnął prawie 38 tysięcy punktów. No i co więcej możemy tutaj powiedzieć, tak jak powiedziałem na samym początku. Dostępny tutaj mamy 8-rdzeniowy procesor Exynos 5420 z procesorem Mali T628, 4 rdzenie są taktowane 1,9 GHz, 4 kolejne rdzenie 1,3 GHz, no do tego wszystko dołożono 3 GB pamięci RAM, tylko po to, aby, tak podejrzewam, <laughs> aby uciągnąć taki ekran o takiej rozdzielczości. Stwierdziłem, że właśnie ta rozdzielczość ekranu, czy to w smartfonach, czy w tabletach, zabija tą całą wydajność, bo jeżeli mamy w smartfonie coś więcej niż Full HD albo Full HD, już zaczyna być ciężko. Co jeszcze tam mamy, jeżeli chodzi o menu? Tutaj coś do malowania, to już powiedziałem, e-kiosk, inteligentny pilot. To też już było kiedyś, to też kiedyś było, to też kiedyś pokazywałem, czyli jeżeli mamy telewizor, nieważne w sumie jaki, czy mamy kablówkę też, czy DVB-T, możemy sobie przełączać, wyłączać. Mamy takie multimedialne centrum telewizora, że tak powiem, w tablecie. No i co jeszcze? Galaxy Apps, to też warto tutaj wspomnieć, mamy dużo aplikacji w tym Galaxy Apps, tylko do urządzeń właśnie Samsunga. One nie są też dostępne w sklepie Google Play czy sklep Play. No i to w sumie wszystko, jeżeli chodzi o jakieś tam dodatkowe aplikacje. Nie ma jakichś, można powiedzieć, wodotrysków. Wszystko to, co było dostępne w poprzednich wersjach Samsunga Note'a, tutaj też jest. Udoskonalona ta funkcja multi-window, czyli właśnie to. Mamy też oczywiście ten rysik, czyli Air Command. No i to wszystko. Notatka z akcji, czyli pisanie po ekranie. No i to można powiedzieć by było na tyle. Co jeszcze? Multimedia. O multimediach nie powiedziałem, więc może niech nasz Note zagra i te głośniki stereo niech wydadzą ten swój tubalny odgłos. Dwa głośniki stereo, które działają naprawdę bardzo, bardzo fajnie i trzeba przyznać, że dźwięk jest czysty, basy również są. Wysokie tony też nie najgorzej brzmią i jestem w pełni zadowolony z dźwięku. Naprawdę film można obejrzeć tutaj spokojnie w jakichś normalnych, można powiedzieć, warunkach, nie zatykając uszów. Na słuchawkach jest równie, równie dobrze.
Nie jest źle. Jeżeli chodzi o dźwięk, zdecydowany plus. No i może aparat 8-megapikselowy. Trudno mi tutaj na miejscu zrobić jakieś zdjęcie, ponieważ musiałbym się tutaj troszeczkę gimnastykować. Oczywiście wszystkie zdjęcia będziecie mogli zobaczyć sobie na stronie wideotesty.pl, jakie zrobiłem. Od razu przyznam, że jak na tablet, bo nigdy nie oczekiwałem jakiegoś super aparatu od tabletu, wypada to zdecydowanie, zdecydowanie fajnie, przyzwoicie i ci, co robią jakieś fotki, można powiedzieć szybkie, na pewno się jakoś tam nie zawiodą. Oczywiście mamy tutaj nagrywanie w rozdzielczości Full HD, więc wszystko to, co powinno być w tym aparacie jest. Bez jakichś tam specjalnych wodotrysków. Mamy też oczywiście tryby, panorama, gumka i tryb fabularny, obraz, dźwięk, upiększanie twarzy. To wszystko widzieliśmy już w smartfonach Samsunga S4, S5, chyba nawet tutaj S3. Tutaj nic się też jakoś tam, można powiedzieć, specjalnie nie zmieniło, więc zachęcam Was, żeby wejść na stronę wideotesty.pl i tam zobaczyć chociażby te zdjęcia. Statyw mi się aż przewalił. No i tyle. Może jeszcze na sam koniec pokażę Wam, jak wyglądają gry na Nocie, chociaż tutaj nie ma jakichś tam problemów z odtwarzaniem, no ale żeby tradycji stało się zadość. USB 3.0, Bluetooth 4.0, jeżeli chodzi o dodatkowe jeszcze opcje, których mogłem zapomnieć. Bateria 9500 mAh, spora, spora, aczkolwiek przy takim grubym korzystaniu to jest jeden dzień, to jest jakieś 14 godzin. Wygląd, tak jak tutaj widzicie, typowo Samsungowy. Oj, co zrobiłem?
Shouldn't we go to the police? Frank's trying to kill me.
The cops are on Frank's payroll, just like the rest of this town.
Just drive, kid. We'll worry about Frank later.
Lekka przycinka gdzieś tam była, ale to nic.
You gotta get me one of these. Handles like a dream.
It may not be a Galapino, but it'll bust through any police blockades. Head north to the strip.
Congratulations, kid. You're a rising star on Vegas's most wanted list.
Też.
Karen, gun. Catch. At least I won't die sober.
Może efektownie. Dokładnie. No i tyle, więc grać się da, jakiś można powiedzieć zacinek i tak dalej nie ma absolutnie tutaj na tym tablecie. Wszystko działa przyzwoicie, przyzwoicie dobrze. Co jeszcze wam chciałem pokazać? No to powiedzmy wejdziemy do sklepu Play, jakieś wyszukanie i pojawia się ta duża właśnie klawiatura. Z jednej strony jest ok, ale te klawisze są większe niż można powiedzieć, przynajmniej tak mi się wydaje, niż w normalnej klawiaturze. I niekiedy bardzo ciężko tutaj trafić, niekiedy mi się myli. Pewnie to jest kwestia jakiegoś tam przyzwyczajenia, ale nie byłem jakoś super, można powiedzieć, zadowolony z tej klawiatury i przyłączałem sobie niekiedy na małą klawiaturę, albo po prostu przyłączałem sobie na przykład na klawiaturę, gdzie mamy tutaj normalny pływająca i mamy odłączoną tą klawiaturę, albo po prostu możemy sobie pisać. O, na przykład i tak dalej, i tak dalej. Tak mniej więcej wyglądałby Note. Ocena 4,5, czyli prawie max. No tutaj nie ma absolutnie do czego się przyczepić. Specyfikacja znakomita, multimedia bardzo dobre, ekran, no można powiedzieć wzorowy, no tylko można się patrzeć na niego. Komfort użytkowania to jest właśnie te pół punkta, które tutaj odejmuję, bo nie jest jakoś, można powiedzieć, tablet mimo tak dużego ekranu jakoś super, super wygodny. Multimedia, tak jak powiedziałem, w porządku, dźwięk też, głośniki stereo, więc moim zdaniem tutaj jest bardzo, bardzo wysoka ocena i to chyba właśnie będzie wszystko. No oczywiście minusem też może być cena, grubo prawie około 2000 zł. To jest dużo jak za tego typu tablet. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, no i co? Do następnego razu. Trzymajcie się, hej!